Czy kiedykolwiek czułeś się samotny w swojej podróży? Jakby cały świat był przeciwko tobie i nie było nikogo, kto wyciągnąłby do ciebie rękę, żeby ci pomóc? Rozumiem to uczucie. Czasami życie może wydawać się drogą pełną przeszkód, gdzie każdy krok to walka. Ale chcę, żebyś wiedział jedno. Nigdy nie jesteś naprawdę sam. Bóg jest z tobą w każdej chwili, w każdym oddechu, w każdym uderzeniu twojego serca. Zanim przejdziemy dalej, chcę, żebyś wiedział, że na końcu tego wideo odmówimy razem specjalną modlitwę. Modlitwę, która dotknie twojego serca i odnowi twoją wiarę. Zostań z nami do końca, ponieważ ten moment będzie kluczowy dla wzmocnienia twojego połączenia z Bogiem i znalezienia pokoju, którego tak bardzo szukasz. A teraz wróćmy do naszej podróży wiary i zaufania. Pomyśl na chwilę. Ile razy zmagałeś się z wyzwaniami, które wydawały się niemożliwe do pokonania? Może to była choroba, utrata bliskiej osoby albo problemy finansowe, które wydawały się nie mieć końca. W takich momentach łatwo jest poczuć, że Bóg nas opuścił. Ale prawda jest taka, że On jest bardziej obecny niż kiedykolwiek, wspierając nas swoją niewidzialną siłą. Pamiętasz historię Józefa z Księgi Rodzaju? Został sprzedany jako niewolnik przez własnych braci, niesprawiedliwie uwięziony i przez lata zapomniany. Ale ani przez chwilę Bóg go nie opuścił. W końcu Józef został namiestnikiem Egiptu i mógł uratować swoją rodzinę przed głodem. Zobacz, plany Boga są większe niż nasze chwilowe okoliczności. Możesz się zastanawiać, ale skąd mam mieć pewność, że Bóg jest ze mną? To zasadne pytanie, które wszyscy zadaliśmy sobie w pewnym momencie. Odpowiedź tkwi w wierze, ale nie w ślepej wierze. To wiara oparta na doświadczeniu, na Słowie Bożym i na miłości, którą On okazuje nam każdego dnia. Rozejrzyj się wokół siebie. Zobacz piękno stworzenia, cud życia, miłość ludzi, którzy cię otaczają. To wszystko są znaki Bożej miłości do ciebie. Bóg troszczy się o każdy szczegół twojego życia, nawet o włosy na twojej głowie, które są wszystkie policzone, jak przypomina nam Ewangelia według Mateusza. Kiedy czujesz się słaby, przypomnij sobie słowa apostoła Pawła z drugiego listu do Koryntian. Moja łaska ci wystarczy, bo moc doskonali się w słabości. To oznacza, że właśnie w momentach, gdy czujemy się najsłabsi, Boża siła objawia się w nas w najpotężniejszy sposób. Zastanawiałeś się kiedyś, że twoje dzisiejsze zmagania mogą być świadectwem dla kogoś innego jutro? Bóg nie pozwala, abyśmy przechodzili przez trudności na darmo. Każde pokonane wyzwanie to historia, która może zainspirować i pomóc innym, którzy przechodzą przez to samo. Pamiętaj, że wiara nie jest brakiem problemów, ale pewnością, że nie jesteśmy sami, by je stawić czoła. To jak latarnia morska, która oświetla naszą drogę w czasie burzy.
Nie ma znaczenia, jak ciemna jest noc. Światło wiary zawsze poprowadzi nas do spokojniejszych wód. Czasami możemy czuć się jak Piotr, chodząc po wodzie. Dopóki mamy oczy utkwione w Jezusie, jesteśmy w stanie dokonać niemożliwego. Ale w momencie, gdy odwracamy wzrok i skupiamy się na falach wokół nas, zaczynamy tonąć. Lekcja jest tutaj jasna. Skupiaj się na Bogu, a nie na okolicznościach. Możesz się zastanawiać, jak mogę zaufać Bogu, kiedy wszystko wydaje się iść nie tak? To pytanie, które wielu z nas już zadało. Odpowiedź tkwi w zrozumieniu, że perspektywa Boga jest o wiele większa niż nasza. To, co dziś wydaje się katastrofą, jutro może okazać się początkiem czegoś cudownego. Pomyśl o ludzie Izraela na pustyni. Przez 40 lat błąkali się, często wątpiąc i narzekając. Ale Bóg nigdy ich nie opuścił. Karmił ich manną, prowadził słupem obłoku za dnia i słupem ognia nocą. Tak samo Bóg prowadzi ciebie, nawet gdy droga wydaje się niepewna. Zaufanie Bogu nie oznacza, że nigdy nie będziemy odczuwać strachu czy wątpliwości. Oznacza to, że pomimo strachu i wątpliwości wybieramy wiarę, że On jest na czele. To jak skok w wiarę, wiedząc, że po drugiej stronie są miłujące ramiona, które nas uchwycą. Zauważyłeś, jak trudności mają moc zbliżenia nas do Boga? Często to w najtrudniejszych chwilach czujemy Jego obecność najintensywniej. Jakby szeptał nam do ucha: jestem tutaj, nie bój się. Psalm 23 przypomina nam, że nawet gdy idziemy przez dolinę cienia śmierci, nie musimy bać się zła, bo Bóg jest z nami. Jego laska i kij nas pocieszają. Wyobraź sobie, że idziesz przez tę ciemną dolinę, ale z pewnością, że jest światło, które prowadzi twoje kroki. To światło to stała obecność Boga. Czasami zaufanie Bogu oznacza postawienie kroku w ciemności, nie wiedząc dokładnie, gdzie stąpamy. To jak Abraham, który opuścił swoją ojczyznę, nie wiedząc, dokąd zmierza, ale ufając obietnicy Boga. Ta ufność uczyniła go ojcem wielu narodów. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego niektóre modlitwy wydają się nie być wysłuchane? Ważne jest, aby pamiętać, że czasami nie od Boga to tak naprawdę poczekaj, mam dla ciebie coś lepszego. Zaufanie Bogu oznacza akceptację, że Jego plany są wyższe niż nasze, nawet jeśli ich nie rozumiemy. Pomyśl o swoim życiu jak o wielkiej układance. Czasami frustrujemy się, bo nie widzimy całego obrazu, ale Bóg widzi. On dokładnie wie, gdzie każda część się mieści, nawet te, które teraz wydają się nam niezrozumiałe. Zaufanie Bogu nie jest czymś, co przychodzi z dnia na dzień. To jak mięsień, który musi być codziennie ćwiczony. Za każdym razem, gdy wybieramy zaufanie zamiast wątpliwości, wzmacniamy naszą wiarę i naszą relację z Nim.
Słyszałeś kiedyś powiedzenie Bóg pisze prosto na krzywych liniach? To znaczy, że nawet gdy droga wydaje się zagmatwana i pełna zakrętów, Bóg kreśli prostą linię w kierunku swojego celu dla naszego życia. Naszą rolą jest ufać i iść naprzód. Przypomnij sobie, że Bóg nie obiecuje łatwej drogi, ale obiecuje być z nami na każdym kroku. To jak ojciec, który uczy swoje dziecko jeździć na rowerze. Nie pedałuje za nas, ale biegnie obok, gotowy, by nas złapać, jeśli upadniemy. Czasami możemy czuć się jak Hiob, który stracił wszystko, ale nigdy nie stracił wiary w Boga. Na końcu Bóg przywrócił wszystko, co Hiob stracił, i o wiele więcej. Ta historia uczy nas, że zaufanie do Boga nawet w najtrudniejszych chwilach zawsze zostanie nagrodzone. Czy kiedykolwiek zatrzymałeś się, aby podziękować za małe codzienne błogosławieństwa? Wdzięczność to potężny sposób na wzmocnienie naszej wiary w Boga. Kiedy dostrzegamy Jego rękę w każdym szczególe naszego życia, jesteśmy bardziej skłonni zaufać Mu w podejmowaniu większych decyzji. Zaufanie do Boga nie oznacza, że nigdy nie będziemy mieli momentów słabości. Nawet Jezus w ogrodzie Getsemani poczuł ciężar swojej misji, ale wybrał zaufanie do planu Ojca. Podobnie my możemy wybrać zaufanie, nawet gdy nasze serca są przytłoczone. Pomyśl o swoim życiu jak o wielkim gobelinie. Z dołu widzimy tylko splątane nitki i węzły, ale Bóg widzi z góry pełny obraz, który jest tkany. Każda trudność, każda radość, każda łza i każdy uśmiech są częścią tego wyjątkowego wzoru. Czy kiedykolwiek czułeś się jak Dawid stojący przed swoim Goliatem? Wszyscy mamy gigantów w naszym życiu, czy to strachy, nałogi, czy pozornie niemożliwe okoliczności. Ale pamiętaj, z Bogiem u naszego boku żaden gigant nie jest zbyt duży, by go pokonać. Zaufanie do Boga daje nam pokój, który przewyższa wszelkie zrozumienie, jak mówi list do Filipian 4:7. To pokój, który trwa, nawet gdy wszystko wokół nas zdaje się rozpadać. To jak bycie w oku huraganu, gdzie jest spokój pośród burzy. Czasami Bóg pozwala nam przechodzić przez próby nie po to, by nas ukarać, ale by nas oczyścić. To jak złotnik, który wkłada złoto do ognia, aby usunąć zanieczyszczenia. Proces może być bolesny, ale wynik to czystsza i silniejsza wiara. Zauważyłeś, jak niektóre rośliny lepiej rosną na skalistym podłożu? Podobnie, często to w najtrudniejszych sytuacjach nasza wiara i zaufanie do Boga rosną najszybciej. Każda przezwyciężona przeszkoda to okazja do wzmocnienia naszych duchowych korzeni.
Pamiętaj, że Bóg nie powołuje nas do bycia doskonałymi, ale do bycia wiernymi. Zna nasze słabości i ograniczenia, a mimo to kocha nas bezwarunkowo. Zaufanie do Niego oznacza przyjęcie Jego miłości i łaski, nawet gdy nie czujemy się jej godni. Zaufanie do Boga daje nam odwagę, by marzyć o wielkich rzeczach. W końcu służymy Bogu, dla którego nic nie jest niemożliwe. Kiedy Mu ufamy, możemy odważyć się na rzeczy, o których nigdy nie sądziliśmy, że jesteśmy w stanie je osiągnąć. Pomyśl o swojej podróży wiary jak o wielkiej przygodzie. Będą chwile radości, wyzwania, chwile zagubienia, ale na każdym etapie Bóg jest tam, prowadzi, chroni i otwiera drogi tam, gdzie wydawało się, że nie ma wyjścia. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego Bóg pozwala na cierpienie? To trudne pytanie, ale ważne. Prawda jest taka, że często to właśnie przez cierpienie najbardziej rośniemy i zbliżamy się do Niego. To jak sportowiec, który musi przejść intensywne treningi, aby stać się silniejszym. Zaufanie do Boga uwalnia nas od lęku przed przyszłością. Kiedy wiemy, że On jest w kontroli, możemy żyć teraźniejszością pełniej, nie martwiąc się nadmiernie o jutro. To tak, jak nauczał nas Jezus, nie martwcie się o jutro. Pamiętaj, że jesteś arcydziełem Boga, stworzonym z unikalnym celem. Zaufanie do Niego oznacza wiarę, że ma dla ciebie specjalny plan, nawet jeśli nie widzisz teraz wyraźnie, na czym on polega. Czasami Bóg używa innych ludzi, aby pokazać nam swoją miłość i troskę. Ten przyjaciel, który dzwoni w odpowiednim momencie, to słowo zachęty, które przychodzi w samą porę, to wszystko sposoby, w jakie Bóg mówi: jestem tu, dbam o ciebie. Zaufanie do Boga daje nam nową perspektywę na nasze trudności. Zamiast widzieć problemy jako nieprzezwyciężone przeszkody, zaczynamy widzieć je jako okazję do wzrostu i świadectwo wierności Boga. Czy kiedykolwiek pomyślałeś, że twoje zaufanie do Boga może inspirować innych? Kiedy ludzie widzą, jak z wiarą stawiasz czoła trudnościom, to może obudzić w nich pragnienie, aby lepiej poznać tego Boga, któremu ufasz. Pamiętaj, że droga wiary jest osobista. Nie porównuj swojej drogi z innymi. Każdy ma swoje własne tempo, swoje własne wyzwania. Ważne jest, aby skupić wzrok na Bogu i zaufać, że On prowadzi twoje kroki. Zaufanie do Boga daje nam siłę, by przebaczać. Kiedy zrozumiemy, jak wiele Bóg nam codziennie wybacza, jesteśmy bardziej skłonni, by wyciągnąć to samo przebaczenie wobec innych. To cykl miłości i łaski, który zaczyna się od naszego zaufania do Niego. Pomyśl o swoim życiu jak o książce pisanej przez Boga. Każdy rozdział, każdy akapit ma swój cel. Nawet trudne chwile są częścią tej niesamowitej historii, którą On tka z twojego życia. Czy kiedykolwiek czułeś się, jakbyś był na duchowej pustyni? Te chwile oschłości są normalne w życiu wiary. Ale pamiętaj, nawet na pustyni Bóg działa. To często w tych okresach przygotowuje coś niezwykłego w twoim życiu.
Zaufanie do Boga pomaga nam żyć z wdzięcznością. Kiedy ufamy, że On jest w kontroli, możemy być wdzięczni nie tylko za błogosławieństwa, ale także za wyzwania, wiedząc, że wszystko współdziała ku naszemu dobru. Pamiętaj, że Twoja tożsamość nie leży w tym, co robisz, ale w tym, kim jesteś w Chrystusie. Zaufanie do Boga oznacza przyjęcie Jego bezwarunkowej miłości i życie z tej tożsamości jako ukochane dziecko. Czasami Bóg pozwala, abyśmy przeszli przez trudne sytuacje, abyśmy mogli pocieszyć innych, którzy przejdą przez to samo. Twoja historia przezwyciężenia i zaufania do Boga może być dokładnie tym, czego ktoś potrzebuje, by nie zrezygnować. Zaufanie do Boga daje nam nową definicję sukcesu. Nie chodzi już o materialne osiągnięcia czy uznanie, ale o życie zgodnie z Bożym planem dla naszego życia. Chodzi o odnalezienie radości w byciu tym, kim Bóg nas stworzył. Teraz nadszedł ten wyjątkowy moment, który obiecałem na początku. Pomódlmy się razem, łącząc nasze serca z Bogiem i odnawiając naszą ufność w Nim. Zamknij oczy, weź głęboki oddech i pomódlmy się. Ukochany Ojcze, przychodzę do Ciebie z otwartym i ufającym sercem. Wiem, że czasami droga wydaje się trudna i niepewna, ale wierzę, że jesteś ze mną na każdym kroku. Pomóż mi bardziej Ci ufać, nawet gdy nie rozumiem Twoich planów. Wzmocnij moją wiarę w chwilach wątpliwości i przypominaj mi o Twojej bezwarunkowej miłości. Niech będę odbiciem Twojego światła dla innych, pokazując przez swoje życie moc zaufania do Ciebie. Dziękuję Ci, że nigdy mnie nie opuszczasz i że jesteś moją bezpieczną przystanią w każdej chwili. W imię Jezusa. Amen. Niech ta modlitwa rozbrzmiewa w Twoim sercu i towarzyszy Ci przez najbliższe dni, przypominając Ci o miłości i stałej opiece Boga nad Twoim życiem. Zanim skończymy, mam dla Ciebie specjalną prośbę. Jeśli ten film poruszył Twoje serce w jakikolwiek sposób, proszę, nie zatrzymuj tej wiadomości tylko dla siebie. Kliknij przycisk Lubię to, aby więcej osób mogło dotrzeć do tego słowa nadziei. A jeśli znasz kogoś, kto potrzebuje usłyszeć o zaufaniu do Boga, podziel się z nim tym filmem. Czasem prosta wiadomość może zmienić czyjś dzień, a nawet życie. I nie zapomnij sprawdzić filmów na końcu ekranu. Przygotowałem specjalne treści, które będą nadal karmić Twoją wiarę i wzmacniać Twoją podróż z Bogiem. Każdy film został stworzony z myślą o Tobie i Twoich duchowych potrzebach. Zawsze pamiętaj, Bóg jest z Tobą na każdym kroku Twojej drogi. W chwilach radości i w wyzwaniach On jest Twoim wiernym towarzyszem. Ufaj Mu, bo Jego plany są doskonałe, a Jego miłość do Ciebie jest nieskończona. Nie jesteś sam w tej podróży. Bóg jest przy Twoim boku, prowadząc Twoje kroki i oświetlając Twoją drogę. Czasami może się wydawać, że On jest daleko, ale w rzeczywistości nigdy nie był tak blisko.
To w momentach największej ciemności Jego obecność świeci najjaśniej. Pomyśl przez chwilę o wszystkich chwilach, kiedy pokonałeś trudności, które wydawały się niemożliwe do przezwyciężenia. Te chwile, kiedy myślałeś, że nie dasz rady iść dalej, ale jakoś znalazłeś siłę, by kontynuować. Ta siła nie pochodziła od ciebie, ale od Boga działającego w twoim życiu, nawet gdy tego nie zauważałeś. Zaufanie do Boga jest jak kotwica dla naszej duszy. Kiedy burze życia się podnoszą, a fale grożą, że nas przewrócą, to właśnie to zaufanie trzyma nas mocno. Przypomina nam, że nawet w środku burzy jest bezpieczny port w Bogu. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, że każde wyzwanie, przed którym stajemy, jest okazją do świadectwa działania Bożej mocy? Kiedy Mu ufamy w trudnych chwilach, nie tylko wzmacniamy naszą wiarę, ale także inspirujemy innych do zaufania. Pamiętaj, że Bóg nie obiecuje bezchmurnego nieba, ale obiecuje być z nami w każdej burzy. On nie usuwa wszystkich przeszkód z naszej drogi, ale daje nam siłę, aby je pokonać. To w tej podróży przezwyciężania odkrywamy, do czego naprawdę jesteśmy zdolni z Bogiem u naszego boku. Zaufanie do Boga uwalnia nas od ciężaru próby kontrolowania wszystkiego. Kiedy oddajemy nasze troski Jemu, doświadczamy pokoju, jakiego świat nie może dać. To jak zdjęcie ogromnego ciężaru z ramion i pozwolenie, by Bóg nosił go za nas. Pomyśl o swoim życiu jak o wielkiej symfonii komponowanej przez Boga. Każde doświadczenie, każda radość, każde wyzwanie to nuta w tej unikalnej melodii. Czasami słyszymy tylko jedną nieharmonijną nutę, ale Bóg słyszy całą muzykę i jest ona piękna. Zauważyłeś, jak zaufanie do Boga zmienia naszą perspektywę na przyszłość? Zamiast strachu i niepokoju odczuwamy nadzieję i oczekiwanie. Wiemy, że bez względu na to, co przyniesie jutro, nie będziemy sami, aby to stawić czoła. Biblia jest pełna historii zwykłych ludzi, którzy dokonali niezwykłych rzeczy, po prostu dlatego, że zaufali Bogu. Pomyśl o Gedeonie, który był najmniejszy w swojej rodzinie, ale stał się wielkim przywódcą. Albo o Esterze, która ryzykowała wszystko, aby ocalić swój lud. Ty również możesz być użyty przez Boga w zaskakujący sposób, gdy Mu zaufasz. Pamiętaj, że zaufanie do Boga nie jest ucieczką od rzeczywistości, ale sposobem na stawienie jej czoła z odwagą i nadzieją. To uznanie, że za każdą okolicznością stoi większy cel, nawet jeśli nie widzimy go wyraźnie. Czasami Bóg używa naszych słabości, aby pokazać swoją siłę. Kiedy czujemy się niewystarczający lub niezdolni, właśnie wtedy Jego moc objawia się najpełniej. Nie bój się swoich słabości. To są okazje, aby Bóg działał w twoim życiu. Zaufanie do Boga daje nam nową perspektywę na czas. Uczymy się czekać na Jego czas, wiedząc, że Jego plany są doskonałe. To jak ziarno zasiane, nie widzimy od razu wzrostu, ale ufamy, że w odpowiednim czasie wyda owoce.
Czy pomyślałeś kiedyś, że twoje zaufanie do Boga może być latarnią nadziei dla innych? W świecie pełnym rozpaczy i niepewności, twoja niezachwiana wiara może być świadectwem, którego ktoś potrzebuje, aby odnaleźć drogę z powrotem do Boga. Pamiętaj, że Bóg interesuje się każdym szczegółem twojego życia. Nic nie jest zbyt małe, aby przyciągnąć Jego uwagę, ani zbyt wielkie, by przerastało Jego moc. Kiedy Mu ufamy, odkrywamy, że troszczy się zarówno o nasze wielkie decyzje, jak i o nasze codzienne małe zmartwienia. Zaufanie do Boga uczy nas żyć dzień po dniu. Zamiast martwić się o odległą przyszłość, uczymy się ufać Jego codziennemu zaopatrzeniu. To jak manna na pustyni, wystarczająca na dzisiaj, z obietnicą więcej na jutro. Pomyśl o swojej drodze wiary jak o wielkiej przygodzie. Każdy dzień to nowa okazja, by odkryć więcej o miłości Boga i Jego planie dla twojego życia. Kiedy Mu ufamy, każdy krok staje się ekscytującą podróżą odkrywania. Czy zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego Bóg czasem wydaje się milczący? W takich momentach ważne jest, aby pamiętać, że Jego milczenie nie oznacza nieobecności. Często właśnie w tych chwilach Bóg działa najgłębiej w naszym życiu, przygotowując nas na coś większego. Zaufanie do Boga daje nam nową definicję sukcesu. Nie chodzi już o osiąganie osobistych celów ani zdobywanie uznania, ale o życie zgodnie z Bożym celem dla naszego życia. Chodzi o odnalezienie radości w byciu tym, kim Bóg nas stworzył. Pamiętaj, że twoja tożsamość nie zależy od tego, co robisz, ale od tego, kim jesteś w Chrystusie. Zaufanie Bogu oznacza zaakceptowanie Jego bezwarunkowej miłości i życie z tej tożsamości umiłowanego dziecka. Jesteś cenny w oczach Boga, niezależnie od swoich osiągnięć czy porażek. Czasami Bóg pozwala nam przejść przez ciemne doliny nie po to, by nas ukarać, ale po to, by nas przemienić. To właśnie w tych trudnych chwilach kształtuje się nasz charakter i umacnia nasza wiara. Ufaj, że Bóg działa w tobie, nawet gdy tego nie widzisz ani nie czujesz. Zaufanie Bogu uwalnia nas od strachu przed porażką. Kiedy wiemy, że nasza wartość nie zależy od naszych osiągnięć, ale od Jego miłości do nas, możemy odważyć się próbować nowych rzeczy bez obaw. Każda próba, udana czy nie, staje się okazją do nauki i wzrostu. Pomyśl o swoim życiu jak o wielkiej układance, którą Bóg składa. Każde doświadczenie, każda relacja, każde wyzwanie to element tej układanki. Czasami nie rozumiemy, jak jedna część pasuje do całości, ale Bóg widzi cały obraz i dokładnie wie, co robi. Zauważyłeś, jak wdzięczność i zaufanie idą w parze? Kiedy ufamy Bogu, stajemy się bardziej wdzięczni za wszystko, co On czyni w naszym życiu. Im bardziej jesteśmy wdzięczni, tym łatwiej nam Mu ufać. To cnotliwy cykl, który umacnia naszą wiarę. Pamiętaj, że zaufanie Bogu nie jest emocją, ale wyborem. To decyzja, by wierzyć w Jego obietnice, nawet gdy nie czujemy Jego obecności.
To jak trzymanie się mocno ręki kochającego Ojca, nawet gdy droga jest ciemna. Zaufanie do Boga daje nam nową perspektywę na cierpienie. Zamiast widzieć trudności jako karę, zaczynamy rozumieć je jako okazję do wzrostu i oczyszczenia. To jak złoto, które musi przejść przez ogień, aby stać się czyste. Pomyśl o swojej drodze wiary jak o wielkiej historii miłości między tobą a Bogiem. Każdy rozdział, czy to pełen radości, czy wyzwań, to okazja do pogłębienia tej relacji. Kiedy Mu ufamy, piszemy razem piękną historię wierności i miłości. Czy zastanawiałeś się kiedyś, że twoje zaufanie do Boga może być najpotężniejszym świadectwem, jakie masz? Kiedy ludzie widzą, jak stawiasz czoła trudnościom z wiarą i nadzieją, to mówi więcej niż jakiekolwiek słowa, które możesz wypowiedzieć. Pamiętaj, że Bóg nie powołuje nas do doskonałości, ale do wierności. Zna nasze słabości i ograniczenia, a mimo to kocha nas bezwarunkowo. Zaufanie Mu oznacza przyjęcie Jego łaski i życie w wolności, jaką nam daje. Zaufanie Bogu pomaga nam przebaczać. Kiedy rozumiemy, ile nam przebaczono, łatwiej jest okazać to samo przebaczenie innym. To odzwierciedlenie Bożej miłości, która przepływa przez nas do osób wokół nas. Pomyśl o swoim życiu jak o ogrodzie, który Bóg uprawia. Czasami musi przyciąć niektóre obszary, abyśmy mogli rosnąć silniejsi i przynosić więcej owoców. Zaufanie Mu oznacza pozwolenie na ten proces przycinania, wiedząc, że wynik będzie piękniejszy i obfitszy. Zauważyłeś, jak pokój i zaufanie są ze sobą powiązane? Kiedy całkowicie ufamy Bogu, doświadczamy pokoju, który przewyższa wszelkie zrozumienie. To jak być w oku huraganu, gdzie panuje spokój pośród burzy. Pamiętaj, że twoja droga wiary jest wyjątkowa. Nie porównuj swojej drogi z innymi. Każdy ma swoje tempo i swoje wyzwania. Ważne jest, aby trzymać oczy skierowane na Boga i ufać, że prowadzi cię zgodnie ze swoim doskonałym planem. Zaufanie do Boga daje nam odwagę, by marzyć wielkie marzenia. W końcu służymy Bogu, dla którego nic nie jest niemożliwe. Kiedy Mu ufamy, możemy odważyć się robić rzeczy, o których nigdy nie myśleliśmy, że jesteśmy zdolni. Twoje marzenia są jak nasiona zasadzone przez Boga w twoim sercu. Pomyśl o swoim życiu jak o dziele sztuki malowanym przez Boga. Każdy pędzel, każdy kolor ma swoje znaczenie. Czasami może się wydawać, że używa ciemnych barw, ale na końcu całość będzie zapierać dech w piersiach. Zaufaj boskiemu artyście. Czy zastanawiałeś się, dlaczego niektóre modlitwy wydają się nie być wysłuchane? Pamiętaj, że czasami Boże nie jest w rzeczywistości poczekaj, mam dla ciebie coś lepszego.
Zaufanie Mu oznacza zaakceptowanie, że Jego plany są lepsze niż nasze, nawet jeśli ich nie rozumiemy. Zaufanie do Boga uwalnia nas od potrzeby kontrolowania wszystkiego. Uczymy się odpuszczać i pozwalać, aby to On nas prowadził. To jak taniec, w którym Bóg prowadzi, a my podążamy, ufając w każdy krok, który nam każe wykonać. Pamiętaj, że droga wiary to ciągły proces. Będą dni pełne radości i dni pełne trudności, ale w każdej chwili Bóg jest z tobą. Zaufaj Mu nie tylko w wielkich momentach, ale także w małych decyzjach dnia codziennego. Na zakończenie naszego czasu razem chcę zostawić Ci ostatnią myśl. Twoje zaufanie do Boga nie jest na próżno. Każdy krok wiary, który podejmujesz, jest zauważony przez Niego. Każdy moment, w którym wybierasz zaufanie, nawet gdy jest to trudne, jest cenny w oczach Boga. Zawsze pamiętaj, jesteś kochany, jesteś cenny i Bóg ma niesamowity plan dla twojego życia. Zaufaj Mu, bo jest wierny i nigdy cię nie opuści. Niech pokój Boży, który przewyższa wszelkie zrozumienie, strzeże twojego serca i umysłu w Chrystusie Jezusie. Amen. I nie zapomnij, jeśli ten film poruszył twoje serce, podziel się nim z kimś, kogo kochasz. Twoje działanie może być narzędziem, którego Bóg użyje, aby przynieść nadzieję innej osobie. Kliknij przycisk Lubię to, subskrybuj kanał, aby otrzymywać więcej treści, które będą karmić Twoją wiarę i zwróć uwagę na filmy na końcu ekranu. Razem będziemy szerzyć przesłanie miłości i zaufania do Boga. Do następnego filmu.